Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak przygotować bardzo skuteczną oraz prostą nimfkę, czyli Parkinsona glajkę. Dokładnie taką przynętę, jaką tutaj widzicie. Dobrze. W pierwszej kolejności zakładamy na imadło haczyk. Ja tutaj użyję haczyka w rozmiarze dwanaście. On jest typu jig, czyli ma to takie charakterystyczne tutaj zagięcie. Oraz główka, jest to fluo pomarańczowy kolor o średnicy trzech milimetrów. I teraz tak, nawijam na to nić. Nić jest to jedwab, dosyć płaska nitka. I jest to ten rodzaj nici, który często używamy na przykład do wykonywania takich czerwonych akcentów w nimfach. Używam specjalnie trochę grubszej nici, ze względu na to, żeby nie ciąć tej gumki. Przy na przykład mocniejszym zaciśnięciu, by zwyczajnie nie przeciąć naszej gumy. Ok. Wykonujemy kilka obrotów, tak żeby usztywnić tę główkę. Następnie przyczepiamy gumeczkę. Ja tutaj mam gumki od, wam zaraz powiem, to jest bodajże Wapsi. Przyczepiam sobie dosłownie koniuszek, tak jak tutaj gdzie widzicie. I następnie przywiązuję resztę. No gdzieś do tego poziomu i będzie w porządku. Tutaj specjalnie mm, podczas przywiązywania tej gumki ją mocno napinałem, e, dlatego że jak ją przywiązałem, to zobaczcie, nie ma żadnych, nie ma takich duży, dużych gumek wystających e, pomiędzy zwojami nici. Są oczywiście natomiast bardzo drobne. Na przykład tutaj. Warto jest to tak napiąć. Dobra. Już sobie utnę orientacyjnie. No, będzie w porządku. Dobrze. Następnie przywiązuję materiał do przewijki. W pierwszej kolejności przywiążę e, dosyć krótki odcinek żyłki. Ja tutaj użyję żyłki e, <clears throat> od Wizard w rozmiarze dziesięć. Dobra. Następnie przywiązuję taki materiał, który często jest wykorzystywany do budowy pochewek w wszelkiego rodzaju nimfach.
I następnie owijam nicią tułów. Tutaj staram się zrobić ten tułów był troszeczkę grubszy, mniej więcej tak o średnicy yy, gumki. Ok, będzie w porządku. Następnie przewijam. Dobra. Tutaj za słabo dokręciłem haczyk na imadle. Ok. Następnie odcinam nadmiar materiału. I jeszcze całość przewijam żyłką. Ok. I wykonuję ostatnie węzły. Następnie zakończam wszystko lakierem. Możemy tutaj używać na przykład wszelkiego rodzaju szelaków, klei, czy na przykład klei U V. Tak po prostu, żeby wzmocnić węzły. Ok. I dosłownie już tak na sam koniec, dla delikatnej poprawy estetyki, możemy tą końcówkę ogonka troszeczkę przypalić.
Wtedy on tak troszeczkę nam się mm, zaokrąglą te ostre krawędzie. Ok, i to by było na tyle. Nasza muszka jest już gotowa. Wystarczy tylko poczekać, aż zaschnie klej i możemy ruszać nad wodę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.